Siemano, z tej strony Hikki, w kolejnym odcinku z gry Pokemon Revolution. Jak widzicie, jesteśmy w tym domku, w tym drzewie, w którym ostatnio przechodziliśmy, w lesie, w labiryncie. Z tego co słyszałem, można tutaj się nauczyć właśnie yy, ataku, który nam pozwoli yy, zdobywać Pokemony z drzew. Spróbujemy tego Rattata nauczyć. Tak. Nauczyliśmy ją, czy nie? Dobra, nauczyliśmy, no to ruszamy dalej. Spróbujemy wypróbować gdzieś ten... Kurde. Ciężko się odchodzi, dobra. Wyjdźmy teraz z tego lasu. I wróćmy tam, gdzie byliśmy zawsze. Poszukajmy jakiegoś drzewa. Może tutaj. Widzę jakieś takie. Aha, muszę mieć, z tego co widzę, muszę mieć odznakę, żeby używać. Dobra, to zdobądźmy ją. W końcu. A, już nie mam tego ognistego ataku. O, tego zwykłego też nie mam. O, zapomniałem, że trenowałem przed odcinkiem. Dobra, udało nam się uciec. I dzisiaj zrobimy dość rzecz, którą ostatnio mówiłem, że będziemy robić. Czyli nauczymy Charmeleona właśnie Dragon Rage'a. Dobra, nauczyliśmy go. Przejdźmy tutaj tyłem.
Dobra, idziemy, idziemy. Nasz cel to pokonanie lidera. Dobra, wypróbujmy, jak działa nasz atak. Dobra, pójdziemy się uleczyć do centrum Pokemonów i rusz, wyruszymy właśnie na Broka. Może tym razem nam się uda. Dobra, już nie chcę walczyć. Próbujmy uciec. Trochę są na tym serwerze lagi, ale to myślę, że nie będzie aż tak, nie tak, nie aż tak szkodzi. Dobra, uleczmy Pokemony. Dobra, uzdrowione. Czas na Broka. Dobra, ruszajmy. Dobra, atakujemy. Dobra, tym razem myślę, że wygramy. Ostatnia naprawdę tyle już prób mieliśmy, że naprawdę musimy teraz to wygrać w tym odcinku.
No i ja, no nie wierzę. W końcu. W końcu coś działa na niego. Czy to jest możliwe? <laughs> No, czyżbyśmy wygrali w końcu? Onix jest szybszy od naszego Charmeleona? No to jednak nie wygraliśmy. Żartowałem. Z tym, z tą wygraną. Hmm. No co? No, byliśmy blisko. No ale musimy to jakoś lepiej rozplanować, mi się wydaje. Jesteśmy bardzo blisko wygranej. O, tutaj to nie powalczymy sobie za bardzo. Dobra, spróbujmy, kurde, ale przegraliśmy to niestety. A byliśmy blisko zwycięstwa. Niestety chyba nie mam żadnego itemu, który mógłby mi ura- uratować w tym momencie. No nie. Bo nie można używać na Pokemonach, które już nie żyją, nie? No, tak myślałem. A szkoda. No, czyli użyłem, ale i tak nic się nie stało, tak? Świetnie, tylko zmarnowałem. No ale nie pamiętałem właśnie, czy można używać, czy nie. Dobra. <laughs> Niestety znowu przegraliśmy, a już byłem pewny, że może tym razem nam się uda wygrać. No ale niestety nie.
Dobra, bierzemy następnego. Dobra, sorry za cięcie. No niestety nie udało nam się wygrać. Ostatni Pokemon. No trochę mu zadaliśmy, no nie ma co mówić. No dobra, przegraliśmy. Dobra, widzimy się krótkie cięcie. No i dobra, jestem z powrotem. Ruszamy dalej. Yy, ponownie spróbujemy. Tym razem może jakaś lepsza strategia. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nam się uda. Dobra, tym razem nie wygra z nami. Wierzę w nas, kurde. Tym razem na pewno wygramy. Ostatnia próba i zwycięstwo jest nasze.
Zmienię teraz Pokemona na Ratatę. <laughs> Mam dość sprytny plan. W tym czasie ja sobie trochę uleczę. Dobra. Może jestem na przykład tego, żeby go dobić. I co z tego wyniknie? No nie wyniknęło to, co chciałem. Ciekawe, czy uda mi się go dobić w ogóle. Jakiś Pokemonem oprócz tej. Oprócz Charmeleona. Dobra, <laughs> udało się. Nie, przeżył to? Nie wierzę, że to przeżył. No w ogóle tam zdrowia nie ma. Dobra, ostatni Pokemon oprócz naszego Charmeleona. Czy mu się uda? Czy mu się uda? Czy jednak Charmeleon będzie musiał uratować sytuację? I? Oczywiście, że się nie uda, no co ty. Damian, o czym ty marzysz? Mam nadzieję, że nasz atak będzie pierwszy. Mogę użyć Super Potiona. No dobra, byliśmy pierwsi, więc spoko. Ale, ale Onix był szybszy od nas, pamiętacie to? Czy wy to pamiętacie? Mam nadzieję, że nie zginiemy. Użyję Super Potionu. <laughs> I to nas uratowało, tak byśmy przegrali.
No nie, przegraliśmy i tak. Nie. Przeżyliśmy. Widzicie to? Nie no, przecież... Nie wierzę w to, kurde. Czy my w ogóle jesteśmy w stanie to wygrać? Dobra, próbujemy ostatni raz. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Dobra, kurde, bo już mnie tak zdenerwował, kurde ci. Ile razy można próbować? Co się tu odwaliło? Już nie mam super potionów, świetnie. Na pewno to wygram teraz. Dobra, teraz spróbuję sobie trochę uzdrowić naszego Charmeleona. Jeszcze raz spróbuję uzdrowić, bo jeden poziom to było za mało. Dobra, teraz zmienimy sobie na Ratatę. Zaatakujemy szybkim atakiem. Być może uda nam się go pokonać. Ale tylko być może.
No tu trochę zabieramy, ale malutko. A on też nam mało dodaje, więc nieźle. Może mu zbijemy tyle zdrowia, żeby przynajmniej yy, Dragon Rage'em na raz. Jeszcze Critical weszedł, więc zajebiście. Zobaczymy, co teraz wyjdzie. Dobra. I teraz, czy uda nam się to wygrać? Mamy Charmeleona. Kurde, czemu on nie jest na pełnym zdrowiu? Dwa razy pokonał znowu. Dobra, mam, miejmy nadzieję, że to przeżyje. Jest! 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 Wygraliśmy! Nie wierzę w to! W końcu się udało. Po tylu walkach udało nam się. Pierwszy lider pokonany. Mhm. A gdzie się patrzy, jakie ma się odznaki? Da się to gdzieś zobaczyć? Mm, nie widzę takiej możliwości, a szkoda. No dobra, to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, na razie, cześć.